A więc witajcie w kolejnym testowanym demie. Dzisiaj mamy Thronefall. Grę, która mnie zainspirowała przede wszystkim swoim stylem graficznym i podejściem do Tower Defense'u, bo to jest taki pseudo Tower Defense. To jest demo oczywiście, gierka oryginalna wychodzi w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie ma zbyt dużo ustawień, ale szanuję Polaków, jak widzicie. Patrzcie, mamy wideo, mamy audio, mamy mistrza, możemy ustawić sobie mistrza na zero przecinek piętnaście i mamy właśnie polską gotkę, dlatego to mnie też bardzo cieszy, że gra po prostu szanuje Polaków od samego początku. Graj! Nie wiem, z czym to się do końca je, widziałem tylko właśnie po obrazkach i to mnie najbardziej zaciekawiło, nie? I widzowie polecali. O, ty! Użyj klawiszy strzałek, aby kontro do poruszania się. Uuu, i nie mogę przybliżać, ale jestem królem. Ty, już mi się podoba. Jest takie upośledzone sterowanie, fajne. Styl graficzny mi się właśnie tak... O, są wrogowie. Aha, wrogowie. Automatycznie ostrzeliwuje wrogów. O, pieniążek. Ale wydaje mi się, że znowu jest trochę za cicho. Użyj lewego shifta a lub aby sprint. O, wum, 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 wum. N, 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 sprint. Ale muszę zwiększyć chyba audio, bo jest takie właśnie trochę... W menu nawalało jak nie wiem co, a tutaj nagle jest przypał. Co to? Ty, moja baza. I co? Spację? <gasps> Ty, to jest jak w tym. Boże, jak to było? Yy, Jezu, to dwa D. Przypomnijcie mi, jak to było? Ach, wypadło mi teraz. Kingdom? Kingdoms? King, no właśnie, o, o, właśnie co? King, no jest King, no właśnie Kingdom. Coś mi się z Kingdom kojarzyło. Było Kingdom i Kingdom Two Crowns, dwie korony. I tu również zbieramy kasę i ulepszamy za to. Bardzo fajny motyw. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. W, co w nocy twoi wrogowie zaatakują? Przytrzymaj spację lub kontrolę, aby rozpocząć noc. O, przytrzymaj. <laughs> Jakie ładowanie. Okay, ty, nadchodzą. Noc. Ciu, ciu, ciu. Czy mogę... O, co to? Kliknąłem lewy i coś się zmieniło. Jakiś się odnawia. Czy ja mogę uderzyć mieczem, czy co to było? Czekajcie. Tak, mogę machnąć. I prawym też jest sprint. Nie, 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 nie. Zajebista gierka. Aktywne umiejętności. Dobra, broń już rozpoczęcie meczu. A, można dźgnąć. Jo. A muszę trzech, bo to jest samouczek, dobra. I to się trochę długo odnawia jak na takie dźgnięcie. Yeah. Mm, <laughs> nie trafiłem, muszę czekać, kurde. Jakbym nie trafił, to może cooldown mógłby być trochę mniejszy. O dobra, dojechani. Super robota, posprzątaj pozostałą falę.
Bardzo przyjemne, bardzo fajne, tylko już widzę, że audio znowu jest jakby troszeczkę... O, może muzyczkę tak na piętnaście. Moi musiał to zrobić tego, troluję tymi subami. IShowSpeed to w ogóle to jest troll największy na świecie. Co to jest? Gdybym jeszcze te... Uuu, czyli mamy y, punkciki, zdobywamy, mamy jakiś tego ranking. Budujemy domki. Dobrze prosperująca gospodarka to klucz do sukcesu. Każdy dom, który przetrwa noc, da ci trochę złota rano. Skończyło ci się złoto, żeby przytrzymać tego. Dobra, super. A tu co jeszcze mogę? To jest centrum twojego zamku. Kiedy zniszczone przegrywasz, chronię za wszelką cenę. Można ulepszać, ale na razie nie masz wystarczająco dużo złota. Dobra, domki można ulepszać? Nie. Spoko. Super, strasznie fajne. A naprawdę jeśli będzie kosztować, tak nie wiem, myślę, że cztery dychy max można kupić. Ja lubię takie gry. O, medyk, siema, siema, siema. Ciekawe, czy ja się leczę w sumie też. Noc przetrwana. O! Dzyń, dzyń, dzyń. Pieniążki się zrobiły. I wieżyczkę. Machen. Naciąga wielka armia. Mądrym posunięciem było zbudowanie umocnień. Ciuf, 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 ciuf. Co, można je ulepszyć? Nie, na razie wieże są nieulepszalne. <clears throat> O, właśnie, mecz tego. Co to za beznadziejna gra. Narikowi się nie podoba, szkoda. Ale dużo fala wrogów, patrzcie. Ciuf, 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 ciuf. O! O, i kilku naraz mogę chyba dźgnąć, tylko szkoda, że nie ma lekkiego przybliżenia. Bardzo dużo bym dał, żeby można było chociaż trochę oddalić i przybliżyć. N, n, n. Mamy wystarczająco dużo złota, żeby ulepszyć centrum zamku, więc zróbmy to. Ulepszenie, królewskie szkolenie, H P twojej postaci, obrażeń ataku. Uuu, fajne. A tu? Każdego poranka dom poziomu jest automatycznie ulepszony. Wow, jeśli jest... A co znaczy, jeśli jest dostępny? Dawaj to. Ja idę w ekonomię. Lepsze domy pewnie zrobią wszystko. Nie mam kasy, tak, i można ulepszyć je za cen. Super. Świetnie, dopóki masz domy pierwszego poziomu, codziennie otrzymujesz za darmo dom drugiego poziomu. To ulepszenie ekonomiczne. Yeah, lubię ekonomię. Pamiętaj, aby zbudować wystarczająco dużo domów. A, bo tu można kolejne będzie budować, okej. Dobra, czas rozpocząć noc. O, nie trafiłem. Kurczę, ten zasięg miecza właśnie na takich małych, że tak powiem, <laughs> pikselach jest trochę ciężki do ogarnięcia. Ale na szczęście wróg chyba nie atakuje w sekundę po tym, jak ja go tutaj dotknę.
I trzeba wykorzystywać ten atak wręcz na pewno. A nie, chyba tylko jednego atakuje, szkoda. O! Drasnął mnie, ale się bardzo szybko leczę. Wszyscy załatwieni. sześć złotych. I co, domy się ulepszyły? <gasps> A, jeden się tylko ulepszył, okej. I już bardziej go nie mogę. Od tego momentu do ciebie należy... A, jak chcesz wydawać złoto, staraj się utrzymać dobrą równowagę między ekonomią a obroną. Yeah. Na pewno kolejna Hawira. I jeszcze jedna. Na razie pójdźmy w ekonomię, bo nie, nie ma jakiejś... Ło, co to? Młyn. Nie, nie przeczytałem w sumie do końca, co on... O nie, jest. Pola przynoszą dobre dochody, ale są bardzo podatne na ataki wroga, okej. Yeah, młyn. I ile to kosztuje? Po jeden złoty pewnie takie pole, ta. A mogę jeszcze zrobić, ale... O, dobra. Co to jest? <gasps> Żołnierze. Jo pierdziele. A tu pewnie jakaś brama. Yeah, trzy złote. Super, bardzo mi się podoba jak na razie gierka. No jedyne, czego mi brakuje, to jakieś takie właśnie bardziej przybliżenie. I rozpoczynamy noc. <laughs> Strategiczno-wojennych fanatyk na Rico. I co, bijecie mnie w sumie tak, czy tak? Hmm. O nie! Ale mogę klikać lewy tak z, z dupy w sumie. No, oni widzę tyle biją, co nic nie biją. A ja mogę jeździć między nimi, żeby ich wnerwiać, nie? Żeby im przeszkadzać trochę. sześć złotych. I wypłata. I ja cię sunę. Znacząco zwiększa dochody. czternaście złotych mam, ale czy dobra, wieżyczki na pewno trzeba by było ulepszyć. Ile to kosztuje drogo. Ale wydaje mi się, że już teraz trzeba to zrobić. Co to to jest? A, potrzebuję armii. No dobra, to zróbmy tą armię. Rycerze, wszechstronni wojownicy dobrze opancerzeni przeciwko atakom na odległość lub oszczepnicy. Szybkie i silne jednostki zadają dodatkowe obrażenia szybkim wrogom. Dystansowym. I teraz będą dystansowcy. Dobra, czyli wydaje mi się, że dystansowych ja będę musiał zabijać, a, a moja gwardia tutaj będzie nawalać dalej. Co to jest? Lewy kontrol. I mogę ich zbierać. <laughs> Jak kliknę znowu, tak, to ich wypuszczam. A, tylko nie przeczytałem co dalej. <laughs> Dobra, no, idziemy. A jeszcze pięć złotych mam. Przydałoby się to wykorzystać. No, teraz to już mnie nic nie dojedzie. Yy, czyli jeżeli wybudowałeś za free się ulepsza i pole daje jeden złoty, baraki sobie wybuduj po tej nocy. O, siema Jordan. Na razie słabo biją, bramy wybuduj. Dobra, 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 dobrze, dobrze. Z każdym ma własny build, to jest piękne w grach. Dobra, rozpoczynamy noc. I pojawili się tak po prostu.
Moi tutaj włócznicy, lepiej chyba naprawdę ich postawię. Ej, ej, chłopaki, chłopaki, chodźcie tutaj. Wróg trochę oszukuje i strzela tymi strzałami tak po cheatersku. Ty, do budynków nawet strzelają. Ej, ale... A, bo oni automatycznie szarżują na wroga, dobra. Myślałem, że tak ze mną będą chodzić, ale oni nawala. <laughs> Myślałem, że do obrony, oni nie, no, atak, atak, shooting, shooting. osiem złotych. Jo. Bazy nie mogę ulepszyć. Wiatrakens. Jep. Więcej pól. I wiatrak na razie załatwiony. Widzę, że to, co można ulepszyć, jest oznaczone właśnie takim e, przerywanym polem. Brama Botania. <laughs> Naprawdę, kurde, jeśli to nie, nie kosztowało jakoś super dużo, jak najbardziej można kupić. I kolejne baraki. Jo. Wieża strażnicza, kolejny domek. O, jeszcze mnie stać. I kolejny domek. Ja cię sunę. Dawaj noc. Ciuf, ciuf. Ej, kurde, oni... Hmm. Widzę, że wrodzy łucznicy atakują niezależnie <laughs> i oni są opancerzeni. Ej, czy to w ogóle inny rodzaj wroga? Bo właśnie to jest tak małe, że trochę ciężko powiedzieć. No, myślę, wydaje, że gdyby tylko leciutko poprawili czytelność, jak najbardziej byłoby super. Jak na razie super, super gierka. Praktycznie żadnych negatywów poza tym przybliżeniem. Dobra, dawaj wieżę, czy może domek? Kiedy będę mógł tak naprawdę zrobić lepszą bazę albo cokolwiek może? Bo tego nie mogę, nie. Chyba że jak ulepszę domki, to wtedy będę mógł bazę... Albo to jest demo i nie można. <laughs> No, ja to praktycznie wszystko mogę już ulepszyć. Nie ma już absolutnie nic. Dobra. Co to jest? Ty, czterech jakichś sukinsynów. <gasps> Yeah. Lewego alta, aha, żeby zablokować cel ataku, okej. Pewnie twórcy specjalnie coś zrobią, żebyśmy przegrali właśnie, tak jak ta fala orków jakaś O P. Nie, ładnie nawalają. Ciu, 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 ciu. Bam. O, i oni się jeszcze spawnują. Właśnie ja się bałem, tak nie wiedziałem, czy oni co noc się odnawiają, czy ten... Eee, to teraz to już... Imba, imba giera. I jak się rozpaćkał. O, Zwycięstwo! Ej, to to można wygrać, to nie jest nieskończone, bardzo dobrze. I jakiś poziom tutaj dostanę. Uniwersalny dochód, twój zamek centralny produkuje z... Uuu, i jeszcze są upgrade, czyli roguelite. Im dłużej gramy w te mapy, ekspimy sobie i tym łatwiej będzie nam w przyszłości. Nie, nie, naprawdę widzę, to jest, to jest kurde, kupuję to. Kiedy to, a w drugiej, sam, czy, <laughs> kiedy to wychodzi, chciałem się sam siebie spytać. <laughs> Wieża magiczna. Trzeci kwartał miał wyjść w tym roku. Większy zasięg i pocisk jeden wróg znaczący i... I jeszcze tutaj włócznikiem. <laughs> Że dostaje podatki. Fajnie jest, podatki. Kiedy my je dostajemy, to jest fajnie. <gasps> Jest cała mapka. I, I co to jest zero na sześć? Ciekawe. W demie pewnie tylko tutaj będzie właśnie dostępne. Najlepszy wynik, ranga przyjaciół. Nie mam przyjaciół, kurde, szkoda trochę. <laughs> Broń. Uuu, mamy różne rodzaje broni. Misje. <gasps> Czyli można tę mapę zaliczyć na ten, na kilka rodzajów zwycięstw. Aha, że z konkretnymi tymi. Można bez broni. Fajne challenge. A i atuty, aha, dobra, czyli to nie jest tak, że jesteśmy potężniejsi z każdą mapą skończoną, tylko właśnie wybieramy sobie jeden konkretne ulepszenie z każdej kategorii. Okej. Mm, czy ten dochód? Nie no, spróbuję dochód, jak mnie zategują, to będzie przypał, ale co zrobisz? Eee, co to jest? Wyzwij Boga żółwia, ma znacznie więcej zdrowia, ale zdobywasz więcej punktów i doświadczenia, jeśli wygrasz. Ciekawe. Czyli mutatory dla wroga to są. Mhm. Dla Boga węży. I czemu jest szczur, a nie wąż? Upuszczają mniej złota. Dobra, ale mamy jakieś jeden, jedno wyzwanie. Weźmiemy sobie faktycznie żółwia. Zobaczymy, jak to pójdzie. Są pieniądze. Nadchodzą wrogowie. Ekonomia, pamiętajcie. Eko, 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 ekonomia jest najważniejsza. Tego już nie zrobię. Tu mamy wieżę, tu mamy nasz wiatrak. Tutaj do góry ciekawe czy... O, koniec mapy, okej. Czy tu można przejść? Uwaga, pam, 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 pam. Jest! Ale też koniec mapy. <gasps> Czy to oznacza, że wróg będzie atakować z kilku kierunków? Ja się sunę. A to? Drugi wiatrak! Dobra, już nic nie zrobię. Przyzywamy noc. Wróg ma mieć więcej H P. Ciu. No, faktycznie ma więcej H P. Kurczę, ale <laughs> ciągle chcę przybliżyć. Naprawdę. Ciągle mnie to dręczy.
A ty którędy idziesz, lo? Kolo? A jak sobie stanę tak, to co, mnie uderzysz, czy co? Bam. Hmm. Dziwny, dziwny wróg. Pieniążki nadlatują, dziewięć złotych. A ja chcę chyba jeszcze więcej domków. To one zapewniają bardzo fajny dochód. I wiatraki. Wiatraki... Czyli rozumiem, że sam podstawowy wiatrak zapewnia jeden złota, ale każde pole również jeden złota, ale łatwo jest je zniszczyć. Ty, tylko <laughs> kurde, wbudowałem wiatrak akurat od miejsca, gdzie idzie wróg. No to dobrze, dobrze, będzie dobrze. Ciekawe też, że wróg się pojawia dosłownie na granicy. No, <laughs> nie, jak mi zniszczą ten wiatrak, to będzie jakiś fail. O nie, o nie. <laughs> Halo, mnie atakujcie, mnie, nie. <laughs> O nie. Moje trzy złote. Dobra, jest nauczka na przyszłość. Ty, żeby nie bazy nie zniszczyli nawet. Ci się rzucili za mną. Wszyscy mieliście na mnie atakować. Ta baza w ogóle atakuje, tak jakby kurde nic nie mogła zrobić. No dobij go, dobij, dobij, zabij. I ona się naprawi, mam nadzieję, tak? Proszę. <laughs> Ty! Odnowiło się, ale... Nie. O co chodzi? Nie działa prawdopodobnie, tak? Czy co? Z góry i z dołu jeszcze jakieś latajkensy. Hmm. Ech, dobra, no to co? Wierzę. Bo nie wierzę. A gdyby tak tą bazę ogarnąć? Ile to kosztuje? Tak, dla mojej postaci i ataku mojej postaci. Albo tutaj H P każdego ranka automatycznie. Dobra, pójdź. Uju! <laughs> Ale tego, forsy to kosztuje. Hmm. No dobra. Zróbmy sobie pole, które też prawdopodobnie zostanie zniszczone. Co to za robactwo? Szybkie jakieś dżdżownice oglizdy. Hmm. No dawajcie za mną, za mną, za mną. Zostawcie pola, zostawcie wszystko. Tak, trzeba będzie tych włóczników przede wszystkim zrobić. Kurde, zepsuł gnój. Masakra ci ludzie, wszystko psują. <laughs> Znowu ten biedny wiatrak. No, tutaj widzę potencjał na buildy, jak najbardziej będzie bardzo przyjemny. No, focus, focus fire, pamiętajcie. Widzę, że muszę zacząć z tego korzystać. A, a bo mogę sprintować tylko, gdy mam full H P.
Dojechani. Dobra, i coś, czy to się odnowi, czy coś się z tym stanie w sumie? Tak to się odnawia, ale tak, tak, że tak powiem w teorii. Hmm. Dobra, baraki. Myślę, że to mnie zbawi. I weźmy tym razem może rycerzy faktycznie. Dobrze opancerzeni, właśnie oni muszą tankować, a my będziemy mordować. O, palisada taka. Kolejne baraksy. Pocisnę trochę jeszcze bardziej tą ekonomię. Jak się ustawimy ekonomicznie, to już będzie, będzie bajlando. Czyli tak, tutaj nie ma sensu budować, tutaj kolejną wieżę, bo łucznicy będą... To palisada, ten wiatrak i kolejna wieża. Hmm, hmm, hmm. Tu był jeszcze domek, ta. Znowu można ten ulepszyć. To kosztuje pięć, czyli mnie już nie stać. Dobra, zróbmy tą palisadę, zobaczymy, co się stanie. Czy to mi wygra życie. I to rozumiem, że kiedy nie przetrwa nocy, to to się odnawia, ale nie daje mi pieniędzy prawdopodobnie. Że brakuje mi kilku elementów, mówi Nariko. Uwaga, ciekawe jakie, na przykład handlu lub prowodników pracujących na polach lub w kopalniach. Yy, to jest wszystko możliwe, Nariko, to jest demo prawdopodobnie. Takie totalne demo, nie? Więc to jeszcze daleko do takiej finalnej wersji. Mamy tylko dwie mapy z pięćdziesięciu, nie? Dlatego wydaje mi się, że na spokojnie wszystko tutaj zostanie ogarnięte. Możesz napisać nawet twórcom, prawda? Twórcy cię posłuchają. U! A nagle u... łucznicy są bardzo słabi, ty. A wtedy ja ich biłem tysiąc lat. Nie, znowu atakują. Biedny wiatrak, zostawcie to. Chamy. Jeszcze mnie zaraz zaatakują. Trzeba będzie drugie baraki zrobić i z włócznikami tym razem. Uju, ale ty, ci rycerze to był game changer. Oni w ogóle nie mogą nic zrobić. Yeah. O, siema Master Yuri, tak, słyszeliśmy to. Słyszeliśmy, że Major niestety już jest z Bogiem, jak to mówił. Tylko teraz tak do, dosłownie. Szkoda, no. Szkoda chłopa. Zwłaszcza, że trochę tam wpływu miał na to wszystko. Ale to, że mam tak dużo H P, to jest, tak, wydaje mi się miłe i nie wiem, czy nie, nawet nie za bardzo O P. osiem złotych i jeszcze teraz wypłaten. Wypłaten machen. Tak, i to przetrwało i teraz dopiero daje mi kasę. Super, o, kolejny domek. Zrób to. Na pewno kolejne baraksy. O, i tu nie baraki na... Czyli wybór jest prawdopodobnie. Nie można mieć dwóch rodzajów żołnierzy chyba. Czyli tak, długie łuki mają bardzo duży zasięg, ale dość są kruche. Świetne, jeśli uda ci się utrzymać je na bezpiecznej odległości. Albo mają niski zasięg, ale wysokie obrażenia. Są dystansem mniej przeciwko jednostkom latającym.
No, weźmy kuszników. Mamy, ci będą tankować, ci będą napierdzielać. Wydaje mi się, że to powinno zadziałać. Eee, tu tylko od przodu idą, czyli wydaje mi się, że mogę zainwestować w ten wiatrak. Wszystkie moje pieniądze. O, i tutaj teraz będzie mamony tyle co... Ale też bardzo fajne połączenie, nie? Czyli właśnie, że bardzo łatwo zniszczyć, ale bardzo też tanie do kupna są te pierdoły. Co tu jeszcze można? Kolejny domek. Jeden pieniądz. Już nic nie zrobię, ta. Dobra. Moi ludzie, ja was tutaj zaznaczam. Cyń, dzyń, dzyń. Musimy wyjść na spotkanie wrogowi. Przykro mi to mówić, bo nie mamy pieniędzy na tą wieżę, aby się przydała, aby się przydała. Musimy ochronić tutaj gdzieś mniej więcej staniecie ludzie. Żołnierze! <laughs> Dobra, czekacie tu na mnie? Na pewno? No. Co to są? Robajki? Robale? Co? Nie! Jakieś pancerne kulki, które ignorują wszystko i wszystkich. Hmm. Szczerze wam powiem, tego się nie spodziewałem. Bardzo dobrze, że mamy tą barykadę. Ale oni opancerzonym wrogom walą, nie? Gdzie licznik kasy? Na dole po prawej są nasze fundusze. Ta, to jest chyba ten rodzaj wroga, który atakuje tylko budynki, nie? Albo ogólnie jakby struktury. Ale coś mnie też drasły. Kurde, jak to mi wyleci na bazę. O fuck. Szybko kusznicy, nie! <laughs> Boże. Jezu. Hmm. Czy to koniec? W taki sposób się to kończy? Ta. Bo się po prostu rozwaliło. Porażka. Dobrze. Bardzo dobrze. Poziom czwarty. Pasywne, szybkie ataki wręcz, zadają dodatkowe obrażenie wszystkim. Super. Czyli można przegrać, czyli gra nie jest taka prosta. Ale widzę, że jest ona taka na typowe, że wiesz to wygrasz, nie wiesz to przegrasz. Super. Zaraz zrobimy tego. Oczywiście się nie poddam. Musimy to przejść. Nie, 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 nie zostawię tak tego dema.
Ciąg dalszy nastąpi.